Maleczko, wszystkim witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy materiał z mechaniki, powiedzmy. Trzeba wymienić gałkę kierowniczą, bo ta już sobie stuka. Teraz akurat tego nie słychać, ale jak było auto opuszczone, to normalnie stukała. A po drugie, yy, tata był auto na przeglądzie jest to auto od mamy. Na przeglądzie powiedzieli, że jest gałeczka do wymiany. Także bierzemy się za, za robotę jest to ta gałeczka mam nadzieję, że to jest ta. Gałeczkę sobie zakupił tata ja tylko to wymienię. Także co, biorę sobie jakąś szczotkę, tu sobie poczyszczę ten gwincik, tu sobie wszystko poczyszczę, poluzujemy kontrę, odkręcamy, ściepujemy, wymieniamy. No. Czysto teoretycznie nie powinna być to długa robota, no ale wiecie jak to wygląda w starych autach. Dobra, biorę sobie jakąś szczotkę i zaraz działamy. Dobra, długą chciałem szukać, miałem pod ręką. Wy patrzcie za kadr, że tak powiem. Ale nie mam jak ustawić inaczej, bo mam teraz tylko, tylko ten jeden statek, on jest troszkę duży. Potem trzeba załatwić taki mniejszy specjalnie, właśnie do takich robót. Oczyścimy sobie wszystko. Przypuszczam, że gałka się nie będzie chciała pewnie odkręcić dobrze, albo się pewnie będzie odkręc odkręcać, no ale zobaczymy. Ja powiedziałem, robota nie będzie długa, o, tą poluzuję, tą kontrę. Nie wiem, czy w ogóle widzicie, muszę zrobić o. W ogóle on to źle ustawione. O, może teraz coś lepiej będziecie widzieć. Mam nadzieję. Poluzuję kontrę, tak żeby było wiadomo, lekko tylko luźna. Odkręcimy gałeczkę, Potem będę liczył obroty przy odkręcaniu, wkręcimy na ten sam, w ten sam w to samo miejsce. No i to, no i myślę, że będzie. No. Ta se pojedzie potem na zbieżność. I tyle no. Dobra. Zalewam sobie to wszystko jeszcze tu zaraz jakimś to nie jakiś WD-40 albo CX-80 Jeden pieroń to samo, zaraz zobaczę co tam leży na półce No i działamy dalej Dobra, ja sobie to pozalewam Zrobię sobie chwilkę przerwy, że tak powiem Kurde, nie wiem czy ostrość w ogóle... O, nie łapał mi ostrości Dobra, yy, poczekam za chwilę, nie chcę tu trochę poprzeżera No i wyciągam narzędzia Kręcimy, wymieniamy. Dobra, zaczynamy. Coś tu po leżało chwilę. no teraz podrzucam wszystkie te pierdolki. O! Nie było tak źle. Dobra. Zostawiamy tak. żeby tu mam to zgubienie, żeby ją sprawdzić. Dobra. Tu mamy dobra, to też też że poczyszczę paluchami. Już matkę mam pod ręką. Tak, no to jest, no. dobra, jest teraz matka. wytrę łapy. Dobra, to już sprawdziłem. Teraz muszę sprawdzić na. Yy, tu 17. 17, dobra, ale to sobie wezmę na Gedora. Muszę sobie ją wziąć. Dobra. Kurde, ja nie wiem w sobie ostrości, czemu mnie nie łapie. 17 mam. Oj, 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 oj. Tutaj już dołapię światło. Odbija. To się nie podoba. Dosie, dosia. O, nawet łatwo poszło. Tylko pytanie, czy się nie będzie okręcać teraz. Dozwolę grzechotkę naszykowaną. To łatwo poszło. O właśnie, okręca się. Myśmy jeszcze teraz Siedemnastkę tak, nie będziemy widzieć. Okręca się? Nie, nie okręca się. Idzie. No bada. Jak idzie, to idzie. Idziemy z faksem i seleną. To nie żeby się odkręcało, nie? Jak zawsze. Dobra, wybaczę mam tu lampkę u góry. Nie wiem czy nie widzicie i tu jest ta ledowa i no właśnie, tu już idzie teraz ciężej. Czy się odkręca, czy nie. Na razie wszystko idzie ładnie, zgodnie z planem. O, zobaczcie, zobaczcie. Gdzie ja, cały czas chyba i idzie. Odkręcę ją do końca, potem lekko dokręcę i potem tu idziemy młotkiem, żeby to wypadło. Jeszcze do końca. Dobre, mamy do końca. Nakręcamy jeszcze z powrotem. Tak, żeby ten win był normalny. Wiem, że tak się nie powinno robić. Tak, są do tego ściągacze. Ale ja takiego sięgacza w garażu nie mam. Rzadko ogólnie takie rzeczy robię. Także. Dobra. Dla Was moment, bo muszę znaleźć gdzieś młotek. I zaraz wracam. Normalnie wszystko w garażu naszykowane. Praktycznie leżało na wierzchu. Nie będzie trzeba pewnie teraz puścić, nie? Posztukamy to trochę sypów przynajmniej spadnie. O właśnie, przerwa Dobra moi drodzy, jak widzicie musiałem to nieźle zmasażyć, już sobie to odkręciłem. Nie wiem czy będziecie widzieć Nie mam ściągacza, ale daliśmy radę Nie jest źle Zlaj zła także nie jest najgorzej O pyksta z różnica nam się przestawiła. O zaś mi wszystko pospadało Wiem ja to na tym po wszystko przyłapać ale chciałem żebyście mieli w miarę fajny, fajny widok Dobra na była dokręcona, ja ją nie kręciłem No to teraz dobra chwila przerwy Czemu to się tak kręcić cały czas No na tym samym miejscu, to zrobimy tak Hop Dobra Dobra moi drodzy, bo zacząłem do Was gadać nie nagrywając to co bierzemy i liczymy obroty raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czyli tak dobra, dwadzieścia dwa. Bierzemy nową gałeczkę, wkładamy i jedziemy raz dwa, trzy, cztery, pięć.

Dopiero wtedy, jak już będę miał wszystko poskładane, to sobie to wtedy dociągnę, dobra, nakręteczkę gdzieś na bok, żebym je nie zgubił. I teraz, tak jakby to zrobić, żebyście cokolwiek widzieli, bo jak teraz przesunę, to mi lampa spadnie na pewno, dam sobie ją na razie tak. Muszę teraz tu wszystkim poprzestawiać, może wam kamerę nie ruszę. Mam gałeczkę, podgniemy ją lekko. No i teraz nakręteczka i skręcamy powrotku. No. Odwrotnie, tak jak już my robili. To no. wiadomo, teraz tu już prać nie musimy. No i oczywiście pewnie przed dokręcaniu też się zacznie kręcić Teraz mam pas z powrotem. Patrzcie, czego jak na razie nie widzicie. Staram się wam troszkę tu troszkę wyostrzyć. Zrobię sobie to teraz oczkowym, żeby i będę widział, czy się kręci, czy nie. Na razie okej, okay. zobaczymy później no. Zobaczcie jak Wam migało Dobra, już mamy Teraz ramię. Dokręcę sobie ramieniem. Teraz dobra, jeszcze troszkę jest to co prawda samokontrująca się śruba nakrętka, ale dobra, mamy to. Teraz 22 i trzeba to kontrę dokręcić jak się tak określić troszkę skręci ale przynajmniej sobie dokręcić no właśnie Wtedy ta lampa jest szczegółowo wydarzona fajnie bo fajnie świeci ale no i dobra i to byłoby na tyle w tym materiale prosta powiedzmy szybka robota poza tym że trzeba było <laughs> trochę prać no ale myślę że jest git było tyle obrotów, co powinno być. Zaraz sobie jeszcze sprawdzę na nagraniu, żeby mieć pewność. No i co? Jak się Wam takie filmiki podobają? podobają zostawcie łapkę w górę. Piszę komentarze. Zostawcie subka. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Na razie.